Warto by na samym początku, rozważając nad dzisiejszą liturgią słowa, zwrócić uwagę, w jaki sposób myśleli Żydzi. Co oznaczało szczęście doczesne. Oni byli przekonani, że ci, którzy, którym życiu się powodzi, którzy mają majętności, ci, którzy mają wiele dzieci, a szczególnie synów, no to oni są przez Boga błogosławieni. Pamiętamy to, co jest napisane w Ewangelii o świętej Elżbiecie, kiedy zostaje przez Boga obdarzona potomstwem Janem Chrzcicielem, kiedy razem z mężem się radują i ona wyśpiewuje w modlitwie, że Pan Bóg ją ochronił od pogardy przez ludzi, dając to dziecko. Tak sądzono, że skoro nie ma dzieci, to Pan Bóg nie błogosławi. A pamiętamy też tą opowieść, tą przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Kiedy ten, który opływał w dostatki, był przekonany, że jest błogosławiony przez Boga, że chwycił Pana Boga za nogi. Ma wszystko już, nie musi się o nic martwić. Tylko że on z Panem Bogiem się rozminął. Wiele można by tych przeróżnych przykładów mniemania żydowskiego przytaczać. Bardzo istotny jest sam początek tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus widzi tłumy. Pamiętamy ten czas, kiedy papież Jan Paweł drugi przyjeżdżał do Polski i kiedy będąc w tych miejscach, w których papież, które papież odwiedzał, nawet tutaj w Koszalinie, czy na Górze Chełmskiej, czy przy Kościele Ducha Świętego, Kiedy mówił, to każdy z nas był przekonany, że mówi bezpośrednio do mnie, że mówi do mojego serca, że przyjechał, przeleciał te kilka tysięcy kilometrów szczególnie dla mnie. I takie jest też spojrzenie Pana Jezusa. On widząc tłumy, to, to nie oznacza, że rzucił wzrokiem i widział tłumy. On widząc tłumy, widział każdego człowieka. Widział tego człowieka w jego trudach, w jego biedzie, w tym trudzie dnia codziennego. Widział i zapracowanych mężczyzn, i kobiety z dziećmi, troszczące się o rozwój tych małych. Widział tych uciemiężonych przez aparat ucisku rządzących, niesprawiedliwie potraktowanych. Widział dokładnie serce każdego człowieka, tak jak widział serce Zacheusza z niedzielnej Ewangelii. Kiedy mamy tą świadomość, że Pan Jezus widzi serce człowieka, widzi każde serce z tych wielu tysięcy serc, które tam gromadzą się na górze, to wtedy słyszymy, że te słowa wypowiedziane przez Pana Jezusa błogosławieństw, one mają swoje realne umiejscowienie. To nie jest tylko i wyłącznie potwierdzenie tego, co się działo na górze Synaj, kiedy lud otrzymał tablicę dziesięciu przykazań. To nie jest tylko i wyłącznie potwierdzenie tego, że jeżeli będę wypełniał owe dziesięć przykazań, to będę szczęśliwy.
Ale to jest potwierdzenie tego, że Bóg wchodzi w moją egzystencję. Bóg puka do mojego życia, żeby upewnić mnie, że w moim życiu jest. I bez względu w jakim położeniu jestem, to On przychodzi, by przynieść mi szczęście. On przychodzi, by moje serce ukoić. Dzisiaj Kościół świętuje to, że wielu tej prawdy doświadczyło. Tego, że Bóg jest obecny w życiu ludzkim. Tego, że Bóg rozświetla nasze trudności, naszą codzienność. Dzisiaj Kościół potwierdza przez Rzeszę Świętych to, co powiedział Pan Jezus, że w domu Ojca jest tak wiele mieszkań. Dzisiaj Kościół świętuje tą niezwykłą również ekonomię miłości, kiedy wchodząc w bliskość z Panem Jezusem, wchodzę w całą dynamikę miłości Kościoła, gdzie każdy dla siebie jest darem. Ci, którzy są w niebie zanurzeni w Bożej miłości, tak bardzo za nas się modlą. Tak bardzo, jak sam Pan Bóg, życzą nam szczęścia. Tak bardzo przychodzą w trudnościach z pomocą, chociaż tego nie widzimy namacalnie, bo nie zrobią za nas prania czy obiadu, ale przychodzą, by nas wspierać, by błagają, by Duch Święty przyszedł w swojej obfitości każdego dnia do nas, byśmy jak najlepiej wykorzystali naszą wolność, byśmy odkryli Boga, który przychodzi, by nas podnieść, pocieszyć, wypełnić sobą.
Chciejmy, kochani, dziękować Panu Bogu za tą niezwykłą Jego ekonomię miłości, w której On sam jest najpierw najwyższym dobrem dla nas, a potem Bóg, który nie jest samolubny, dzieli się tym, kim jest, z całym Kościołem, z wszystkimi Jego członkami i z tymi, którzy są w niebie, i z tymi, którzy jeszcze pielgrzymują do nieba w czyśćcu. A nade wszystko daje nam tak wiele łask w tej ekonomii miłości. Tak bardzo nas kocha i całe niebo zaprzęgnięte jest w tej miłości. Całe niebo trwa w tej miłości. Chcielibyśmy Panu Bogu dziękować za tą niezwykłą Jego miłość i tą miłość, która objawia się w życiu Jego świętych. Chcielibyśmy Boga uwielbiać za ten niezwykły zamysł Jego miłości. Dzisiaj, kiedy idziemy na cmentarze, to najpierw idziemy, żeby Boga uwielbić, żeby widząc te wszystkie nagrobki, przeróżne groby, żeby widzieć najpierw żywych, widzieć najpierw, jak Pan Bóg powołuje do świętości, jak tych zgnębionych w swoim życiu opłukał we krwi swojej i powołał do swojej społeczności świętych. Dzisiaj jest ten dzień, w którym Bóg szczególnie daje nam nadzieję, że życie jest tym, co mogę przeżyć w całej pełni, że życie moje nie ma końca i życie moje jest zaproszeniem do szczęścia na wieki. Amen.